Dzień dobry, dzisiaj zapraszam Państwa na oliwę aromatyzowaną z papryką chili, czosnkiem, limonką i rozmarynem. Sposób wykonania oliwy jest bardzo łatwy. Oliwa nadaje się do sałatek.
Ciągle nam będzie lejek.
Wrzucamy papryczkę. Z tym, że trzeba odkroić ogonki, zaznaczam. Czosnek. Limonkę. Butelka może być po winie, może być kupiona, tak jak my to zrobiliśmy, z korkiem. Jak również może być, wykorzystać możemy po starej oliwie. Najlepiej pół limonki jest dodać i gałązkę rozmarynu. Oliwę zwykłą sklepową wlewamy. W sumie można wykorzystać lejek, ale nie trzeba. Tak oto przygotowaną oliwę, która może być również ozdobą w naszym domu. Zostawiamy na okres tygodnia. Po tygodniu już możemy smażyć potrawy, dodawać do sałatek. Dziękuję serdecznie. Zapraszam.